Zastanawia się, czy nie strzelać. Ależ uderzenie! Bramka, tam pada gol! Ależ huknął! Nie mogę wyjść z podziwu!
Bramkarz też chyba myśli podobnie. Zresztą nawet kibice przeciwników docenili klasę i precyzję tego uderzenia.
Niewiele, niewiele tu brakowało. Piłka uderzyła w słupek i dopiero wpadła do bramki.
Pięknie to wyglądało. Bramkarz i obrońcy do końca chyba liczyli na to, że gola jednak nie będzie.
1-0. Przewaga nie jest bezpieczna. Zagrał w pole karne, ma tam kto uderzyć na bramkę. Tak, bramka dla Brazylii. Ależ to było niesamowite uderzenie.
Bez zastanowienia huknął z powietrza. To wymaga wspaniałej techniki.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Myślę, że większość już widziała piłkę w bramce.
Cały stadion.
Skuteczna obrona bramkarza. Piłka nadal w... Ale strzał! Bramka dla Borussii Dortmund. Umiejętność bycia w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie jest kluczowa dla rasowego napastnika. Spodziewał się takiej reakcji bramkarza i fantastycznie ją wykorzystał.
Racja, Darku. Z pierwszym strzałem bramkarz sobie poradził. Przy dobitce nie miał nic do gadania.
No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Łukasz Podolski teraz. Fantastycznie! Jest gol! Taki strzał! Z takiej odległości jestem w takim samym szoku jak bramkarz.
Ta bramka będzie przebojem podsumowania kolejki.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
1-0. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. Możliwość zagrania do kolegi. Ivan Perisic! Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. No chyba nie sądź. Tak jest! Bramka i to jaka! To był strzał, jakie rzadko oglądamy. Mógłbym powiedzieć, zamawiamy, Jacek, więcej takich strzałów.
O, popieram, poprosimy takie w każdym meczu.
Nie wiem, czy taki miał zamiar, ale wyszło znakomicie. Liczy się gol.
Zaryzykował i dość niespodziewanie zmienił wynik tego spotkania.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Dos Santos. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu.
Kapitalne uderzenie! Jest gol! No to był strzał z najwyższej półki. Bramka, którą będziemy chcieli oglądać wielokrotnie.
Wspaniałe, precyzyjnie uderzona piłka. Bramkarz w takich sytuacjach nie ma nic do powiedzenia.
Nie ma, nie ma litości dla rywali. Hat-trick.
Kompletuje dzisiaj te bramki, tylko pozazdrościć. Fenomenalna skuteczność.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Trójne! Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. David Silva! Poprzeczka ratuje od straty. No strzela! Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
No to rzadkość, fantastycznie. Piłka uderza w poprzeczkę, po czym wpada do bramki. Ładny gol.
Przez moment myślałem, że odbije się i wyjdzie z powrotem w pole albo na aut bramkowy, ale jednak nie.
No, przewaga zaczyna być widoczna. 2-0. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Nieprawdopodobne! Jest gol! Taki strzał z takiej odległości! Jestem w takim samym szoku jak bramkarz.
Ta bramka będzie przebojem podsumowania kolejki.
Powiększyli i tak sporą przewagę. Przeciwnicy ich chyba już raczej nie dogonią.
Są teraz w tak dobrej dyspozycji, że ten mecz już raczej wygrają.
Spójrzmy na to z innego kąta.
Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
Jak zaprezentują się piłkarze na boisku?
Realizator pokazuje nam, w jakim... Fantastyczny strzał! Tak, tak, piłka w siatce! Bramka po takim strzale! No akcja, stadiony świata!
Strzał niemal idealny. To jest piękne w tej grze. Ni stąd, ni zowąd mamy jednego z najpiękniejszych goli w sezonie.
Strzał z dystansu i bramkarz powinien był to złapać.
To była raczej wrzutka niż strzał i przelobowała bramkarza, który chyba się tego nie spodziewał.
Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Ależ znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Antoine Griezmann. Ładnie! Gol! Tak jest, proszę Państwa! Ależ nieprawdopodobne uderzenie! Co za strzał!
Gol przepiękny, to może być bramka miesiąca, może nawet roku.
Dwa szybkie ciosy, przeciwnik w szoku. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Dwie bramki przewagi to powód do uspokojenia gry.